Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy na styczeń 2020 roku dla osób spod znaku Barana. To będzie prognoza ogólna, natomiast jeśli ktoś z Państwa jest zainteresowany prognozą prywatną, rozkładem rocznym lub odpowiedzią na swoje pytania, zapraszam do kontaktu mailowego. Mój adres mailowy znajduje się w opisie filmu. Co dla Barana w styczniu 2020? Baran. Wasza sytuacja. Spokój, równowaga, balans, uspokojenie sytuacji, wychodzenie na prostą, łapanie równowagi. Takie piękne same określenia. Być może mieliście jakiś burzliwy czas i jakby teraz poprzez swoje działania czy poprzez wydarzenia, jakie miały miejsce w waszym życiu, odzyskujecie spokój. Co wam może stanąć na drodze? Co wam może pomagać lub przeszkadzać? Albo trudne wybory, albo relacje. To są typowo relacje romantyczne. To są związki na początkowym etapie, romanse, które mogą się rozwinąć w późniejszym etapie do takich związków stałych. Natomiast dzisiaj jest to sytuacja, w której jeszcze nie wiemy, jak to się potoczy, albo mamy trudny wybór, albo jesteśmy właśnie na takim etapie relacji, na takim etapie związku, gdzie to jest naprawdę taki świeżutki początek. Karta kochanków, oprócz tego, że oznacza właśnie takie relacje, oznacza też trudny wybór. I często może być tak może być tak dla niektórych z Państwa, że to jest po prostu historia taka, że trzeba po prostu wybrać między dwoma partnerami. Czyli ten spokój może być złudny, dlatego że wybór w karcie kochanków nie jest prosty. Przyczyna tej sytuacji. Dziewiątka buław. Tak naprawdę dziewiątka buław jest kartą pewnego ograniczenia, ale to ograniczenie nie wynika z tego, że ktoś nas zamknął gdzieś, I nas <laughs> pozbawił wolności, tylko że my potrzebujemy takiego poczucia bezpieczeństwa, które może nas trochę ograniczać. To jest tak jak zamknięcie się w domu, tak? Zamykamy drzwi, no ja właśnie mam taką inną talię, gdzie na karcie dziewiątki buław brakuje tylko drzwi w domu, żeby je zamknąć. I wtedy jesteśmy jakby bezpieczni, ale wiadomo, że ograniczeni przez te cztery ściany, tak? Czyli z jednej strony coś nam daje poczucie bezpieczeństwa, a z drugiej strony przez to czujemy, że nie mamy tej drogi wyjścia, tak? Dlatego ten wybór. Którą drogą iść? Tu czy tu? Co przechodzi do przeszłości? No jest. Myślę, że się uporacie z tym wyborem trudnym w styczniu, bo karta dwójki buław to jest właśnie wybór. I no wybór drogi. Trzeba tutaj wiedzieć, trzeba się zdecydować, czy idziemy w lewo, czy w prawo. Jest tu chwila na zastanowienie, ale myślę, że do końca stycznia się z tym uporacie. Bo potem się pokazuje, że wy tą równowagę łapiecie, więc mam nadzieję, że te sytuacje, gdzie wiadomo, że każdy wybór wpływa na to, co potem u nas się będzie działo, tak? Więc że te sytuacje trudne, gdzie trzeba podejmować takie decyzje, będą już za wami. Co macie w głowie? Szóstka kielichów. To jest karta rodziny, dzieci, ale to jest też karta wspomnień, karta relacji karmicznych. To może być też to, tak? Dlatego właśnie ta karta kochanków się pokazała i jakichś trudnych wyborów. Karta sentymentów, wspomnień, wracania do przeszłości, wracania spraw z przeszłości, które jakby o sobie przypominają. Co w najbliższym czasie u Was? Ale wy macie już trzecią kartę, która pokazuje, że macie dokonać wyboru. Mało tego, ponieważ w najbliższym czasie będzie ta trudna decyzja, więc myślę, że dokonacie wyboru. Tak? Znowu są dwie opcje. Tu są dwie opcje, tu są dwie opcje. Dwie drogi, dwie opcje. Trudny wybór. No, będę dopytywać o te karty, bo one się już tyle, ta energia się tyle razy pojawiła, że to jest aż po prostu zagadkowe. Wasze nastawienie w tej sytuacji. Rycerz buław. Dobrze. Jeżeli tu jest rycerz buław, rycerz buław wie, gdzie idzie. Wie, w jakim kierunku zmierza. Wie, czego chce i dąży do tego. Więc mam nadzieję, że wy, zresztą to jest wasza energia. To jest energia ognia, to jest energia barana, czyli osoby, która idzie do przodu i te decyzje podejmie w styczniu. Myślę, że początek roku jest dobrym momentem, dobrą okazją, tak bym powiedziała, na to, żeby właśnie takie sprawy rozwiązywać.
Co w waszym otoczeniu? Co z otoczenia do was idzie? Król monet. Kim jest król monet? To jest osoba, od której w jakikolwiek sposób zależą nasza materia, nasze finanse, nasze pieniądze, nasze pensje, nasze utrzymanie i tak dalej. Czyli to może być zarówno nasz partner, z którym mieszkamy i utrzymujemy razem mieszkanie, utrzymujemy razem się, tak? Nasz przełożony, być może osoba w banku, która na przykład ma podjąć decyzję o przyznaniu nam kredytu, tak? Czyli osoba, od której w jakimś sensie będą zależały w tym miesiącu nasze finanse. Wasze nadzieje lub obawy. I teraz tak. Bardzo możliwe, że to jest osoba urzędowa, czy właśnie ta osoba w banku, o której powiedziałam, ale to nie musi być tylko osoba w banku, dlatego że na przykład nasze finanse zależą też od urzędnika skarbowego, przykładowo, tak? I teraz tak. Wasza, może być to, tak powiedziałabym, obawa, że trzeba będzie takich spraw się podjąć lub nadzieja, że je szybko załatwicie, bo to jest karta takich właśnie spraw formalnych, ale to jest też karta odcinania się i uniezależniania. I teraz jak ja to widzę w związku z tymi kartami? Jeżeli musimy wybrać jedną drogę, to wiadomo, że drugą musimy zostawić. No nie ma siły, żebyśmy szli po prostu, no nie ma tak. Nie ma takiej możliwości, żeby zjeść ciastko i mieć ciastko. Nie ma. Więc trzeba coś wybrać, trzeba się uniezależnić, trzeba coś za sobą zostawić. I to jest właśnie karta uniezależniania się, zostawiania czegoś za sobą, odcinania się, wybijania się na niezależność. To jest karta Królowa Mieczy, to jest karta singielki, kobiety, która nie boi się kroczyć swoją drogą, która nie boi się niezależności, która jest samodzielna, nie boi się podejmować decyzji i jest doświadczona i ona po prostu, znaczy obawa może tutaj być, bo wiadomo, że to może być trudne, tak, że jeżeli zawsze ktoś nas wspierał, no to teraz może nas nie wspierać, albo że mieliśmy pracę, którą znaliśmy, a teraz pójdziemy w nowe. Natomiast to jest kobieta odważna i bazując na swoim doświadczeniu, ona nie będzie bezradna, ona będzie wiedziała, co ma robić. Potencjalny rezultat lub rada.
W tym wszystkim proszę nie dać sobie zrobić krzywdy, bo trójka mieczy to jest zranione serce. I ja mam nadzieję, że jednak do tego nie dojdzie, dlatego że chciałabym tą kartę potraktować tylko jako radę, żeby nie dać sobie wbić noża w serce. To nie o to chodzi, żeby walczyć z kimś na noże, tylko żeby po prostu asertywnie nie pozwolić sobie zrobić krzywdy. Żeby nie cierpieć, żeby zostawiając coś za sobą, nie czuć tego ukłucia w sercu. Taka kolej rzeczy. Nowy rok to nowe możliwości, nowe wybory, nowe drogi. I jakby tu chodzi o to, żebyście nie czuli tego rozżalenia, że coś musicie zostawić, od czegoś się odciąć, bo to jest szansa na nowe. Tylko wtedy, właściwie tylko kryzysy, tylko takie sytuacje, które wymuszają na nas coś, najlepiej nas skłaniają do tego, żeby coś nowego zrobić. I potem mówimy, a dobrze, że się tak wydarzyło. Dobrze, że była taka okazja, że tak się stało. No już teraz jest, patrzę na to inaczej, ale to jest dopiero po jakimś czasie, tak? Dobrze, zobaczymy, czego te wybory mogą dotyczyć. Praca, pieniądze, znowu tu mi się pojawiają takie sytuacje. Praca, pieniądze, ustalenia. W niektórych sytuacjach, dla niektórych z Państwa będą to typowe trójkąty partnerskie, bo trójka monet to jest ustalenie, tak, gdzie, z kim, co i jak. To są ustalenia, po prostu to są ustalenia, to jest umówienie się na coś. A ponieważ w karcie kochanków, no może na tej karcie tego tak nie widać, ale to jest wybór między dwoma osobami, więc dla niektórych z Państwa rzeczywiście będzie to oznaczało historię bardzo prywatne, tak? Takich relacji bardzo prywatnych, relacji romantycznych. Dobrze, ale tu mamy jeszcze inne sytuacje, gdzie trzeba coś wybrać, kogoś wybrać, coś wybrać, ale też coś za sobą zostawić. Ósemka kielichów to jest karta, która pokazuje osobę, która odwraca się od tego, co już jej nie służy, co już nie jest dla niej dobre, czego już nie odczuwa jako przyjemne, jako sprzyjające, jako służące jej, tylko jako coś, czego już nie chce. Odwraca się i idzie przed siebie. Czyli podejmując decyzję, że wybieramy coś, jednocześnie zostawiamy coś innego. Szóstka kielichów, czyli to, o czym myślicie.
To są sprawy rodzinne i to są sprawy też mogą być majątkowe, powracające z przeszłości. Co to może być? No tak jak powiedziałam, sprawy rodziny, dzieci, członków rodziny, z którymi się dawno nie widzieliśmy, podziały majątku, tak jak powiedziałam, tu sprawy mogą dotyczyć, od tej osoby zależą w jakiś sposób wasze pieniądze, to może być sędzia, który no nie wiem, wydaje orzeczenie w sprawie podziału majątku, w sprawie ważności lub nieważności testamentu i takie historie. Notariusz, gdzie kupujecie, sprzedajecie mieszkania, spadki po dziadkach i tak dalej, i tak dalej. Tego typu historie. Dlatego taka energia tutaj jest. Natomiast to jest też karta w ogóle rodziny. Karta rodziny. No tutaj ważne, na sercu będą wam, nie na sercu właśnie, nie na sercu. W głowie będziecie mieli sprawy rodzinne, sprawy dzieci, sprawy z przeszłości. Właśnie zapytamy teraz o tą osobę króla monet. As monet, tak. Tak. I to w wielu przypadkach ta osoba po prostu tutaj, dzięki tej osobie macie jakąś nową szansę, nowe możliwości. Czyli tak, jedna osoba dostanie pracę, inna osoba dostanie spadek, inna osoba dostanie, nie wiem, prezent ekstra, a inna osoba dostanie kredyt i tak dalej, i tak dalej. Czyli ta osoba decyduje o waszych pieniądzach i tutaj szansa na te pieniądze jest. Pieniądze czy jakieś sprawy związane z materią. Czego się obawiacie lub na co macie nadzieję? Królowa mieczy i zobaczymy, o co tu chodzi. Czwórka monet. No to jest cały czas związane z tą właśnie z tymi sprawami materialnymi, z finansowymi. Niektórzy się obawiają, że na przykład zostaną wyrzuceni z tego testamentu, inni mają nadzieję, że właśnie zostaną, nie wiem, przywróceni albo że dostaną swoją część, wszystko z tym związane. Czyli wy tak naprawdę w tym miesiącu macie ból serca, ale nie dotyczy to raczej, dla niektórych tak, ale raczej dla większości będzie to dotyczyło jakichś przegranych spraw o pieniądze, że tutaj nie pójdzie tak jak my byśmy po prostu chcieli, tak? Dziesiątka kielichów. Czyli albo, no ta karta zresztą też pięknie obejmuje obie te sytuacje. Dziesiątka kielichów to jest karta rodziny, partnerstwa, współpracy, uczuć. Wszystko nam tu pasuje. Dla niektórych, tak jak powiedziałam, sprawy majątkowe, przejmowanie majątków i tak dalej. Dla niektórych sprawy partnerskie, dla niektórych, a no ktoś z rodziny mnie tam oszukał, czy tam nie dał mi tego, co chciałem, czy ta osoba, z którą współpracowałam w sprawie Nie wiem, czy tam próbowałam się może dogadać, tak? Gdzie to była ta trójka monet? Tutaj. W sprawie, nie wiem, pracy, podwyżki i tak dalej, ta osoba mnie mogłaby zawieść, tak? A my mamy nie pozwolić na to, żeby nas serce bolało. Starać się, żeby nas serce nie bolało. Rada dla Was na styczeń. Dziewiątka monet. Proszę Państwa, fajna karta, bo ta karta mówi: doceń siebie. Uwierz, że Ty jesteś z wartością samą w sobie i jeżeli nie w tym miesiącu, to w kolejnym to załatwisz, tak? Czyli żeby 9 monet, bo siódemka monet to jest karta, która pokazuje, że te monety, no tak oczywiście <laughs> symbolicznie, metaforycznie mają urosnąć na takim tam drzewie i czekamy, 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 ale żeby 9 wyrosło, no to już jest potrzeba dużo czasu i dużo pracy, tak? Więc proszę jakby uzbroić się w cierpliwość i uwierzyć w to, że jesteście na tyle warci tego, żeby jakby osiągnąć to, czego chcecie, to na co zasługujecie, to, czego pragnęliście, to, o co się staracie, że jak nie w tym miesiącu, to w kolejnym powinno to się udać. Tego Wam życzę. Życzę pięknego miesiąca. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i serdecznie Państwa pozdrawiam.